Opactwo Świętokrzyskie ma historię tysiącletnią. Według kronikarza Jana Długosza opactwo powstało w 1006 roku za Bolesława Chrobrego, ale współcześni historycy widzą to bardziej w początkach XII wieku za Bolesława Krzywoustego. I raczej taka jest prawda. Niemniej jednak to jest prawie 1000 lat historii. Losy Świętego Krzyża były nieustannie złączone z losami Polski. To, co się działo w Polsce, to również miało odzwierciedlenie na Świętym Krzyżu. Wszystkie pożogi, wszystkie najazdy, wojny, wszystko to też nie ominęło Świętego Krzyża. Ta nasza historia jest bardzo mocno spleciona i to również wpływa na historię Świętego Krzyża, co tu się działo poprzez wieki. Klasztor był nieustannie rujnowany i nieustannie remontowany. W początkach średniowiecza, zwłaszcza za Władysława Jagiełły, za kolejnych królów, którzy byli tu wielkimi ofiarodawcami i po takiej kolejnej pożodze odbudowywali klasztor, całe opactwo. Dzięki temu przetrwało do dnia dzisiejszego. I to jest odzwierciedlenie tych naszych dziejów. Ludzie nieustannie się o to pytają, jakie są początki opactwa, jak to wszystko przetrwało. Wiemy, że chociażby sama bazylika to już jest trzeci kościół z kolei. Najbardziej spłonął kościół w 1777 i po tym także został porządnie odbudowany. Ale wiemy też, że i pierwsza wojna światowa, i druga wojna światowa zrobiły ogromne spustoszenie. Kiedy oblaci przyszli na Święty Krzyż na prośbę biskupa sandomierskiego w 1936 roku, można powiedzieć, że zastali ruiny. Kościół, dach na kościele był, blacha była zdarta, kościół był też zrujnowany, duża część klasztoru, kompletne ruiny. A na dodatek jeszcze potężny gmach, który przez wieki należał do benedyktynów, tak zwane skrzydło zachodnie, zostało zamienione przez cara w 1882 roku na ciężkie więzienie. I to więzienie przetrwało aż do II wojny światowej i dopiero po II wojnie światowej zostało zlikwidowane.
Także takie były nasze początki tutaj. Oczywiście przez 800 lat prawie byli tu ojcowie benedyktyni, którzy prowadzili szeroką działalność. Znamy słynne kazania świętokrzyskie, roczniki świętokrzyskie dawne. To są arcydzieła, które przynależały do Biblioteki Świętokrzyskiej słynnej. Dzisiaj te dzieła są w Bibliotece Narodowej w Warszawie pod ochroną UNESCO. A to wszystko no, przez wieki, przez pokolenia no, zostało rozdrapane. Średniowieczna biblioteka, która była jedną z pierwszych w Polsce, na ówczesne czasy liczyła około 12 tysięcy woluminów, no, została rozgrabiona, rozkradziona, w większości wywieziona do Petersburga. Później część zbiorów przywieziono z powrotem do Warszawy, ale w czasie II wojny światowej także Niemcy swoje zrobili i wiemy, że bardzo wiele książek zostało spalonych. Także w tej chwili na Świętym Krzyżu to są już jakieś resztki słynnej Biblioteki Świętokrzyskiej. Także nasze relikwie Drzewa Krzyża Świętego, które, jak mówią historycy, są tutaj od początków XIV wieku, no bardzo mocno oddziaływują, przyciągają ludzi z Polski, z Europy i ze świata. I ludzie są ciekawi, czy rzeczywiście te relikwie mają jakieś oddziaływanie, jak ludzie do dzisiaj na to patrzą. I przez wieki też i ojcowie benedyktyni, i my no, prowadzimy taką księgę różnych cudownych wydarzeń i ci, którzy doznali jakiegoś cudownego uzdrowienia czy jakichś innych wydarzeń cudownych, jeżeli się przyznają i ich zapiszemy w tej księdze cudów, no to tam są i wiemy, że takie cuda zdarzają się do dnia dzisiejszego. Ale wielu ludzi no, nie chce jakby się tym podzielić, także nie mówią o tym. Wiele takich duchowych cudów no, dokonuje się, wiemy doskonale, w konfesjonale i my, którzy spowiadamy, to słyszymy właśnie różne cudowne uzdrowienia niektórych ludzi, czy wielu ludzi przychodzi no, po to, żeby nabrać mocy, siły. Tu wiedzą doskonale, że są relikwie, nie trzeba im wiele tłumaczyć. Zazwyczaj idą na Święty Krzyż tą słynną drogą królewską od Nowej Słupi, tym szlakiem królewskim, który królowie polscy pokonywali wielokrotnie, począwszy od Władysława Jagiełły, który zmierzając tu na wojnę pod Grunwaldem spędził tu 3 dni. I inni królowie. Stąd ten słynny szlak, droga królewska, ludzie często pokonują. Czy z drugiej strony, od strony Kielc, podjeżdżają tymi właśnie meleksami albo jakimiś busikami i tutaj spędzają wiele godzin. Modlą się w klasztorze, zwłaszcza w kaplicy Relikwii Drzewa Krzyża Świętego. No i proszą o moce i siły. Także w tej chwili wiemy, jaki mamy czas. Także czas bardzo trudny, wojenny. Wielu ludzi też, również dużo ludzi przyjeżdża z Ukrainy i modlą się tutaj.
Ludzie, którzy przybywają na Święty Krzyż, no można podzielić na dwie kategorie. Także jest część turystów, którzy tutaj przychodzą bardzo chętnie, czy przyjeżdżają. Od kilku lat przyjeżdża na Święty Krzyż taki autobus promocyjny, który przywozi z Kielc turystów. I oni wtedy chętnie interesują się tu właśnie historią Świętego Krzyża, czy spacerują różnymi szlakami w Górach Świętokrzyskich, czy tym szlakiem królewskim, o którym powiedziałem, ale oczywiście też wstępują do kościoła, interesują się historią czy obrazami Franciszka Smuglewicza, który mówi o historii Świętego Krzyża, czy innymi zabytkami wspaniałymi, czy w kaplicy Relikwii Drzewa Krzyża Świętego. A druga część, no to są właśnie ci pobożni pielgrzymi, którzy przyjeżdżają, niektórzy bardzo regularnie, zwłaszcza w ten tydzień odpustowy, to jest wokół 14 września, podwyższenia Drzewa Krzyża Świętego. Zależy, jak wypadnie to w kalendarzu, kilka dni przed i kilka dni potem, to jest taki tygodniowy odpust. No i modlą się tutaj, czy przyprowadzają ze sobą jakieś większe grupy wielu pielgrzymów z okolicy. Także bardzo wielu ludzi przyjeżdża na tak zwany rajd świętokrzyski. To jest, można powiedzieć, takie połączenie właśnie turystyki z pobożnością, że przychodzą na taki rajd gwiaździsty z różnych stron, schodzą się tu na Święty Krzyż i tu na szczycie jest odprawiana msza święta polowa przy ołtarzu polowym. No kiedyś gromadziło się około 5000. Wiadomo, że te niedawne lata pandemii trochę to przeszkodziło w tym, ale powracają. Także w tym roku mieliśmy, myślę, grubo ponad 2000, 2,5, gdzieś tak do 3000 turystów, pielgrzymów. Relikwie Drzewa Krzyża Świętego, wiadomo, są bezcenną pamiątką dla nas tu na Świętym Krzyżu i można powiedzieć, że bez tych relikwii jakby sanktuarium nie istniało. Wiemy, że przez wiele, wiele wieków Święty Krzyż był pierwszym sanktuarium na ziemiach polskich, zanim pojawiła się, że tak powiem, Częstochowa. To wiemy, że od potopu szwedzkiego Częstochowa zdobywała pierwsze miejsce w Polsce, no ale do tej pory, można powiedzieć, pierwszym sanktuarium, sanktuarium narodowym był Święty Krzyż. Jak mówią historycy, relikwie na Święty Krzyż przybyły tak zwanym szlakiem węgierskim, czyli święta Helena, która odnalazła ten krzyż w Ziemi Świętej. Później część tego krzyża, tych relikwii znalazła się w Rzymie. Z kolei papież ofiarował to królowi węgierskiemu Stefanowi.
Z kolei Stefan I swojemu synowi Emerykowi. I Emeryk, przybywając tu do Polski, niektórzy mówią w ramach pielgrzymki tam do świętego Wojciecha, inni z kolei mówią, że no, przyjechał szukać żony do Polski. Także tu znalazł się również na Świętym Krzyżu i według tej słynnej legendy o świętym Emeryku, że właśnie tu zabłądził w Górach Świętokrzyskich i miał takie objawienie. Anioł powiedział mu, że ma zostawić te relikwie, które miał ze sobą na piersi, tu w opactwie na Świętym Krzyżu i wtedy wyprowadzi go z tych kłopotów. Ale relikwie poprzez biskupów krakowskich dotarły tu na Święty Krzyż, także otrzymali je ojcowie benedyktyni i z całą pewnością od XIV wieku są na Świętym Krzyżu. Także tego czasu pielgrzymowania no nawet nie przerwała dramatyczna kasata opactwa w 1819 roku, kiedy to niesprawiedliwa i można powiedzieć złodziejska kasata, która służyła zaborcy carowi, no, zlikwidowała klasztor, opactwo, zakonników rozpędzono, dobra rozkradziono, ale ludzie nie przestali przychodzić na Święty Krzyż. Także te relikwie, które w tym dramatycznym okresie były przeniesione do parafii w Nowej Słupi, no, przebywały tam tylko rok, tak do 2 lat, a z powrotem powróciły na Święty Krzyż z tego powodu, że pielgrzymy ciągle przychodzili, ciągle były tu modlitwy i różni księża, duszpasterze, później z diecezji sandomierskiej byli tu księża. Także wszystko to przetrwało, no i aż do stałego pobytu misjonarzy oblatów Maryi Niepokalanej w 1936 roku. Jest tu wiele szlaków wokół wyznaczone przez Świętokrzyski Park Narodowy. Ja nawet wszystkich nie znam tych szlaków, ale no takim ulubionym z pewnością jest ta Droga Królewska i bardzo takim szlakiem sentymentalnym. Tym szlakiem odbywa się Wielka Droga Krzyżowa, Wielki Piątek, która gromadzi 3000, 5000 ludzi. Przewodniczy temu biskup sandomierski. To jest taki szlak rzeczywiście turystyczny, pielgrzymkowy, królewski, czyli od początków dziejów Polski. Ale są też inne. No dla mnie też takim szlakiem, może najłatwiejszym do przebycia jest ten szlak w kierunku Trzcianki, to jest chyba czerwony szlak. A z kolei no, nasi młodzi nowicjusze, których jest w tej chwili tu 5 w klasztorze, no to oni co roku chodzą tym szlakiem słynnym, to jest chyba przedłużenie tego czerwonego szlaku na Świętą Katarzynę. To już zajmuje około tam 4-5 godzin. No, dla mnie to już jest za ciężki szlak, ale oni tam regularnie wędrują tym szlakiem. I wielu ludzi rzeczywiście chodzi tymi szlakami i docierają do nas z różnych stron tutaj naszego regionu.
No ja tak opowiadałem tą legendę o świętym Emeryku, także my tak tą legendę żyjemy i powtarzamy ją tutaj, przekazujemy turystom, pielgrzymom i ona jest tutaj najbardziej znana, także ta legenda o świętym Emeryku. Duchowe wartości, no przede wszystkim pielgrzymi, którzy to przychodzą, no właśnie przychodzą do relikwii Drzewa Krzyża Świętego. Tym relikwiom składają pokłon. Niektórzy wiele godzin modlą się w tej kaplicy relikwii Drzewa Krzyża Świętego przed relikwiami, czy jakieś grupy pielgrzymów, czy turystów, jeżeli proszą, to utrzymują takie specjalne błogosławieństwo relikwiami. Jest odprawiane krótkie nabożeństwo przy relikwiach i na zakończenie tego nabożeństwa są oni błogosławieni tymi relikwiami. Ale też no, niektórzy różne szukają tutaj turystyczne emocje i słyszę też, że tutaj jakieś czakramy są na Świętym Krzyżu, specjalne miejsca mocy, gdzieś tam przytulają się do jakiegoś tam krużganka, czy gdzieś tam z tyłu kościoła podobno są jakieś tam szczególne miejsca mocy. No i ludzi takich różnych tam miejsc też potrzebują, poszukują i my im w tym nie przeszkadzamy specjalnie. Także kto chce się modlić przy relikwiach, to się modli, kto chce szukać jakiejś mocy, a wiadomo, że no, puszcza wspaniała, świętokrzyska, no jest dostępna dla wszystkich, mogą tymi szlakami wędrować. No i jak się mówi popularnie, ładować te swoje akumulatory. Także dzisiaj też w tej trudnej dobie i przedtem tej pandemii i dzisiaj w czasach wojny, no, wielu ludzi przychodzi i tutaj pozostawia swoje troski, kłopoty i prosi Pana Boga o wszelką pomoc. Także przy okazji tej kończącej się pandemii, no, pan wojewoda świętokrzyski Zbigniew Koniusz, no, że tak powiem, zaproponował nam postawienie takiego krzyża murowego, takiego krzyża pandemicznego. Tu, no i za zgodą pani konserwator taki krzyż tu został postawiony, bardzo symboliczny. No i rzeczywiście on przyciąga ludzi, pytają się, co to jest za krzyż, także tam obok wisi taka tabliczka, która wyjaśnia te wszystkie literki, jakie na tym krzyżu się znajdują. I on jest podświetlany, zresztą sam też w sobie świeci, jest iluminowany, jest onyksu, także onyks podświetlony też świeci swoimi barwami i bardzo pięknie to wygląda. Jest to taki symbol właśnie tej pandemii, która, miejmy nadzieję, że już nas ominęła.
Jak już wspomnieliśmy, no Święty Krzyż no, przeżywa swoje dni chwały, wzlotów wspaniałych i upadków i poniżenia. To jest bardzo trudna historia, taka przeplatana właśnie tymi dniami wspaniałymi, począwszy od właśnie pielgrzymki królów, od Władysława Jagiełły, poprzez kolejnych, czy wielkich ludzi tego świata. Także był tutaj również prezydent węgierski z małżonką, był kardynał węgierski Peter Erdő, czy nasi oczywiście biskupi, kardynałowie przybywają. Ostatnio był również kardynał Miller z Niemiec. Także niekiedy nawet no, nie spodziewając się możemy kogoś spotkać na krużgankach czy w kościele i no, nawet nie wiemy, że to jest jakaś tam ważna osoba. Niektórzy chcą bardzo incognito, także nie chcą nawet jakiegoś tam rozgłosu, czy tylko przyjadą na Święty Krzyż się pomodlić w ciszy, skupieniu i odjeżdżają. Także wielu ludzi przybywa chętnie i stąd no, te nasze starania misjonarzy oblatów od tego 1936 roku no, chcieliśmy wyremontować to wszystko, właśnie słynną bibliotekę, chociaż wiemy, że książek wiele już nie pozostało, ale przynajmniej to zachować, te pomieszczenia, gdzie ta biblioteka była, czy oczywiście no, pamiętać ciągle i o relikwiach drzewa Krzyża Świętego. Jesteśmy stróżami i kustoszami tego cennej pamiątki. I stąd no, wielu ludzi, którzy przychodzi tutaj, przychodzą, modlą się przed tymi relikwiami i chcemy to kontynuować. Mamy wielką trudność, jak wspomniałem, te nakazy carskie z 1819 roku ciągle nas prześladują. Także ta wielka część klasztoru benedyktyńskiego, tak zwane skrzydło zachodnie, w którym obecnie mieści się Muzeum Przyrodnicze, no nie powróciła do klasztoru do dnia dzisiejszego. No i mamy kłopoty, że no nie możemy jakiejś większej liczby ludzi przyjąć, nie możemy tu nikogo przenocować, mamy tam 2-3 pokoiki i tyle, a wielu księży no, chciałoby jakieś rekolekcje tutaj odprawić, czy nawet zwykle ludzie się pytają, czy można tu się przenocować dzień, 2, 3 i tak dalej. Także nie mamy żadnych możliwości noclegowych na dzień dzisiejszy, nie mamy żadnej większej sali konferencyjnej. Odbywają się tu często na Świętym Krzyżu różne sympozja, konferencje wspaniałe, na które przyjeżdża 300-500 osób. No i musimy to robić w kościele, bo nie mamy innej możliwości. Jeżeli jest mniejsza grupka, no to możemy też robić to na wirydarzu, ale kiedy jest znośna pogoda, jeśli jest no zima czy pogoda niesprzyjająca, no to musimy jednak w kościele.
Czy też, mówię, no nie mamy żadnego refektarza, jakiejś większej sali jadalnej i przyjąć godnie ludzi przybywających na odpust, pielgrzymów, czy księży, którzy to ze swoimi pielgrzymkami przychodzą, no to mamy duży kłopot. I stąd no, staramy się od chyba 30 lat, aby jednak no, ten klasztor pobenedyktyński został zintegrowany, żeby no, dokonała się wreszcie ta reintegracja klasztoru i złożyliśmy wniosek aktualnie o przywrócenie na jedności klasztoru, żeby klasztor jak niegdyś pod jednym gospodarzem funkcjonował, żeby nie było tego dualizmu. Aktualnie wiem, że dyrektor Świętokrzyskiego Parku Narodowego ma zamiar wybudować sobie takie nowoczesne muzeum na dzisiejsze czasy w Nowej Słupi. No i mówi, że kiedy tego dokona za 2-3 lata, no to się przeniosą z tego budynku z zachodniego skrzydła, ponieważ on jest świadomy tego, że no to należy do kościoła, a poza tym to są bardzo ciężkie warunki i wilgoć i wszystko i musi wielkie pieniądze tam wkładać, żeby to utrzymywać. To wszystko jest tego świadomy. Również jesteśmy świadomi, że w utrzymaniu tego skrzydła zachodniego no to nie będzie takie łatwe, ale no nie mamy innego wyjścia. Tu na Świętym Krzyżu wiemy doskonale, jest to rezerwat Świętokrzyski Park Narodowy. Jesteśmy tutaj w centrum, no i nie możemy niczego nowego zbudować. Musimy się posiłkować tym, co tutaj jest. No i mam nadzieję, że wkrótce to się dokona. Na naszą prośbę Rada Ministrów wydała takie rozporządzenie w 2021 roku o zmianie granic Świętokrzyskiego Parku Narodowego. No i to rozporządzenie umożliwiło nam napisanie tego wniosku o wykupienie tego skrzydła zachodniego i tego małego budynku obok tak zwanego szpitalika, żebyśmy mogli jakoś normalnie funkcjonować. Jako kustosze Sanktuarium Narodowego w Polsce na Świętym Krzyżu, do pierwszego sanktuarium, no bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich pielgrzymów, wszystkich turystów, których szlaki tu będą przebiegać przez Święty Krzyż. Zapraszamy do wspaniałej naszej bazyliki. W 2013 roku nasz kościół stał się bazyliką. Czy kto ma moce i siły, zapraszamy do wejścia jeszcze wyżej na wieżę kościelną i z tej wieży rozciągają się wspaniałe widoki świętokrzyskie. Także zapraszamy, czy do kaplicy relikwii Drzewa Krzyża Świętego, by pomodlić się przed tą cenną pamiątką naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Serdecznie zapraszamy na Święty Krzyż.